Poznaliśmy podsumowanie obrotów na giełdzie papierów wartościowych zarówno z ostatniego miesiąca, z sierpnia, jak i z całego pierwszego półrocza 2024 roku. I może zacznę od tego, co najbardziej istotne dla inwestorów indywidualnych, bo oni wygenerowali około 14% obrotów w pierwszym półroczu tego roku. Jest to poziom najniższy od końcówki 2019 roku. Był taki czas, że inwestorzy indywidualni decydowali nawet o 27% obrotu, a tymczasem jest to poziom zdecydowanie niższy, a więc liczą się duzi gracze i patrząc na podsumowania, Goldman Sachs jest tym podmiotem najistotniejszym. Tylko w sierpniu 25% właśnie obrotów Goldman generuje, a 24% w całym pierwszym półroczu. Dalej Bank of America 7,4 w ostatnim miesiącu, a 7,87 sumarycznie. Jeżeli chodzi o polskie podmioty, to PKO BP decyduje o transakcjach pakietowych, to 36%, po więcej.